Dzisiejsze pokolenie wierzących ludzi osłabło, na wielki żal osłabło. My czytamy, wspominamy, wiecie, a do Boga trzeba się przybliżyć. Bóg się nie zmienił, my się zmienili. Bóg się nigdy, napisane tak w Starym Testamencie, ja jestem Pan, który się nie zmieniam. Ja jestem Bóg, który się nie zmieniam. On się nigdy nie zmieni, a my ludzie zmieniamy się. Niech Bóg błogosławi, aby gorliwość w nas była, staranie, pragnienie do domu Bożego, do czytania Bożego Słowa. Wiecie, to jest bardzo ważne, żebyśmy tęsknili za Słowem Bożym, za zgromadzeniem. Nawet ludzie do zboru dzisiaj niektórzy nie chcą tak bardzo chodzić. No może w Polsce, a na Ukrainie jeszcze gorzej, bo to kiedyś to ludzie szli, opowiadałem, szli piechotą, śnieg pada przez pole, czy deszcz, idą, kilometr, idą, aby do zboru przyjść. Tam uporali krowy, wydoili, tam gospodarstwo było i tak dalej. I przyszli w zebranie i noc i wrócili do domu. A dzisiaj mają samochód, guziki, wszystko automat, wsiadł samochód, za 10 minut może być w zborze. Nie ma. Nie ma. Ludzie stają się leniwi, dlatego że stało bardzo dobrze. Wygodnie, dobrze, pełno w lodówkach jedzenia. Co będziemy płakać?